Do programu Uroda bez tabu zgłosiłam się przez internet. Na portalu Wirtualna Klinika obejrzałam sobie film o niciach stałych i miałam ochotę zrobić ten zabieg osobiście. Z medycyny estetycznej korzystam od 4 lat. Bardzo dobrze się z tym czuję i w życiu osobistym, i zawodowym. I te zabiegi bardzo mi odpowiadają. Jestem bardzo ciekawa efektu tego innowacyjnego zabiegu.
U naszej dzisiejszej pacjentki zdecydowałem się na zabieg EASYLIFT. Zabieg EASYLIFT jest to najbardziej innowacyjny lifting twarzy na świecie. Jest oparty na implementacji stałych nici. Unikatowy i najbardziej innowacyjny jest dlatego, że efekty utrzymują się nawet na ponad 10 lat. Jestem lekarzem, który wprowadził ten zabieg do Polski i również mam w tym zakresie największe doświadczenie. Największym problemem u naszej pacjentki to jest ptoza całej tkanki na twarzy, czyli skóra poddaje się grawitacji i zaczyna nam obwisać. Żeby uzyskać naturalny efekt, należy tą tkankę po prostu do góry podciągnąć. Metoda EASYLIFT do tego nadaje się najlepiej. Zabieg EASYLIFT jest doskonałą alternatywą dla liftingu chirurgicznego i nadaje się wspaniale dla osób, które boją się narkozy, boją się cięcia, boją się blizn pozabiegowych i boją się również długiego okresu rekonwalescencji po zabiegu. Zabieg EASYLIFT jest metodą mało inwazyjną, o wiele mniej inwazyjną niż lifting chirurgiczny. Nie mamy tutaj do czynienia w ogóle z cięciem tkanki. Są tylko małe, widoczne nakłucia w okolicach granicy skóry twarzy i skóry owłosionej głowy tak naprawdę. Zabieg odbywa się w znieczuleniu miejscowym, jak również w lekkiej sedacji, to znaczy pacjent dostaje środki uspokajające. Zabieg trwa około 2,5 godziny. Okres rekonwalescencji w większości przypadków jest to około 2 tygodnie do miesiąca. Większość pacjentów, ci, którzy są zobligowani mniej więcej po około okresie 2 tygodni, są zdolni do tego, żeby pójść do pracy. Uzyskujemy praktycznie bardzo dobre efekty, bez żadnych obrzęków już po miesiącu czasu. To, co najważniejsze dla mnie w zabiegu EASYLIFT, to efekt naturalności. Dzięki temu zabiegowi możemy unieść skórę do góry, czyli tam, gdzie ona kiedyś pierwotnie była, a nie przesuwając ją do tyłu jak w tradycyjnym liftingu.
Efekty utrzymują się bardzo długo, bo na ponad 10 lat. Sukcesem i jakby całą tajemnicą tego zabiegu, dlaczego ten efekt tak długo się utrzymuje, to jest to, że ja mam możliwość regulacji napięcia tych nitek przez kolejne 10, a nawet 12 lat. Dzięki tej możliwości regulacji napięcia nici, które są już zaimplementowane u pacjentki, po kilku latach, kiedy skóra coraz bardziej się starzeje, to jest gdzieś normalną sprawą, zaczyna ta skóra mimo wszystko znowu nam obwisać. Ja mogę znowu jeszcze bardziej naciągnąć te nici, nie dodając żadnej nowej, tylko zwiększyć napięcie tych nitek, powodując, że skóra znowu unosi się do góry. Jest to zabieg, tak zwany zabieg retencyjny, jest o wiele krótszym zabiegiem, bo trwa niecałą godzinę, nie należy dokładać żadnej nowej nitki i pacjentka ma natychmiastowy efekt i bez efektu jakiegokolwiek opuchnięcia czy obrzęku w zasadzie jest do wyjścia od razu i może się cieszyć nowym wyglądem. Nasza pacjentka należy do pacjentek bardzo świadomych i wymagających. Miała w związku z tym też dosyć duże oczekiwania w stosunku co do zabiegu. Cieszę się, że po zabiegu pacjentka jest wreszcie zadowolona. Im bardziej wymagająca pacjentka i jeśli ona jest zadowolona, tym moja większa radość.
Jestem już po zabiegu 4 miesiące. Po 2 miesiącach jeszcze były skutki opuchnięcie, zaczerwienienia. Teraz już po 4 miesiącach jest wszystko w porządku i bardzo jestem zadowolona z zabiegu.